Moją szkołę lubię za to, że panuje tu rodzinna atmosfera, każdy siebie zna, można prosić na przykład o pomoc nauczycieli, kolegów, panią dyrektor. Wszyscy są dla nas wyrozumiali i troskliwi.
Jak w rodzinie. Reportaż Anny Petrovskiej.
Wszyscy się lubimy, nie przezywamy i <laughs> jest nas tak mało, każdy siebie wspiera. Nauczyciele też są mili dla nas, są takimi naszymi przyjaciółmi, można też powiedzieć, że taką szkolną rodziną.
Jestem 72 rocznik, ja się uczyłam, moje piątkę dzieci chodziło, mój mąż chodził, mój tato jeszcze tu się uczył. My mieszkańcy Załuk nie myśleliśmy, że kiedykolwiek tą szkołę zamkną.
W 2008 roku została zlikwidowana. To radni tak zdecydowali, no i rodzice postanowili, żeby tą szkołę jednak reaktywować. I tak właśnie rozpoczęliśmy 24 lipca. Ja otrzymałam taką propozycję zostania tu dyrektorem. Czasu było bardzo mało, więc decyzja była taka, bardzo się nad tym głęboko zastanawiałam. No i bardzo odpowiedzialna, ponieważ warunki były tutaj takie fatalne, no nie do przyjęcia, żeby dzieci się mogły w niej uczyć.
To była, no nie wiem, konieczność czy jak, no zamykana była szkoła. I nasze społeczeństwo chciało, żeby jednak była szkoła, bo ja osobiście chodziłam do tej szkoły, moje dzieci chodziły i chciałabym, żeby wnuki. I ratowaliśmy tą szkołę. Miałam nadzieję, że będzie ta szkoła, ale tak jakoś sceptycznie do tego podchodziłam. Myślę, Boże, żeby chociaż może ktoś młodszy przejmie potem i będzie coś się działo. Ale 18 lat jestem prezesem, no 15 lat szkoła funkcjonuje. Super nasza szkoła jest.
Była najlepsza decyzja, jaką w ogóle podjęliśmy. Pojechaliśmy na radę sesji, wszyscy rodzice, pani Irena Koronkiewicz, no i walczyliśmy o tą szkołę. My jak chcieliśmy, jak Irena Koronkiewicz przywiozła panią dyrektor Irenę Suprun, to myśleliśmy, że ona ucieknie, bo nikt nie chciał być dyrektorem. No bo to wyzwanie, bo to nie ma pieniędzy.
Nie była łatwa decyzja. Naprawdę nie była łatwa, ponieważ ta szkoła była niedofinansowana. Nie były to dobre warunki dla dzieci. A wiadomo, jak nie ma warunków, to dzieci nie chcą się uczyć. Tak nie była to taka przyjazna szkoła, generalnie i bezpieczna. No ale właśnie ten klimat tej szkoły, klimat tego miejsca, jak sama pani widzi, jest przepiękne to miejsce.
Rodzice zaangażowali się w remont szkoły. Wszyscy przychodzili remontować szkołę, to znaczy szpachlowało się, malowało, podłoga była robiona, byli sponsorzy.
No, dużo osób, lokalna społeczność się zaangażowała w sprzątanie, w malowanie, w całościowy taki remont szkoły. Też malowałam szkołę, że na zewnątrz również trzeba było doprowadzić szkołę do porządku. Szkoła na nowo zaczęła tętnić, zupełnie inaczej wyglądała niż ta stara szkoła. Nie było łazienki w szkole, były te kible na zewnątrz, a tutaj właśnie zagospodarowano miejsce na łazienki, łazienki na miejscu, woda bieżąca zupełnie inaczej.
Pani się uczyła w tej starej szkole?
Ja nie jestem stąd, pochodzę z Mazur, <laughs> ale moje córki, dwie nastolatki, 18-letnia córka i 17-letnia córka, uczyły się tutaj od samego początku.
Znaleźliśmy w ciągu 2 miesięcy, znaleźliśmy sponsorów, kto gdzie pracował, kto gdzie miał znajomego i po prostu ludzie nam kupili glazurę, terakotę, kleje, farby, umywalki, sedesy do łazienki, bo wymagane było, żeby były warunki. Nawet na zewnątrz strażacy i mieszkańcy robili oddzielne wejście, bo jest olejowe ogrzewanie, żeby to było bezpieczne, oddzielnie od pieca. I to też wszystko społecznie robili. I to były wymogi, nie wiem, nadzór budowlany. Pani dyrektor musiała wszystko od początku to robić. To była publiczna szkoła, więc za to odpowiadał pan wójt, nie pani dyrektor.
A ludzie pracowali. Ja jako prezes stowarzyszenia to już zajmowałam się inną stroną. To trzeba było dyrektora znaleźć, trzeba było najpierw na start dowiedzieć się, jak to zakładać tą szkołę. Pojechałam do kuratorium, kontaktowałam się z Federacją Inicjatyw Oświatowych. No, nasz język mniejszościowy ratuje tą szkołę.
No a ja cóż, zaczynam zbierać kadrę. Pierwsi uczniowie, na początku było tylko ich 28 na całą szkołę. Nie mieliśmy w ogóle pieniędzy, bo wiadomo, tylko nam gmina oddała to, co nam tu się należało, więc niewiele. W grudniu już w ogóle nie mieliśmy pieniędzy, nawet na pobory nie mieliśmy, mieliśmy takim zaliczkowo, ale od 1 stycznia 2009 roku, powiem pani szczerze, było coraz lepiej. Otrzymywaliśmy pełną dotację tutaj na tą szkołę i jakoś sobie radziliśmy. Ja jako dyrektor chciałam bardzo, żeby ta placówka była właśnie taka dobrze wyposażona, żeby ona była taka przyjazna i dla dzieci. I taka jest. Wszystkie dzieci uczą się języka białoruskiego. Uważam, że tak powinno być.
To nie tylko chodzą te rodowite z Załuk, ale też przychodzą dzieci, którzy z Białegostoku typowo przyjechali, postawili dom i puszczają dzieci do Załuk, bo jest blisko. I jak szukają na przykład działki, to widzą, że jest szkoła, jest sklep. Więc jak jest szkoła, to wtedy młodzi też inaczej patrzą, że nie muszą dowozić dzieci do szkoły. Ja wiem, bo ja całe życie, moje dzieci chodziły do szkoły, ja nie musieliśmy dojeżdżać. Więc jak moja dwójka dzieci jeszcze tutaj kończyła, to było takie, Boże, do oni jak oni będą jeździć autobusem, gdzie zawsze tutaj babcia w domu przyjdą, ktoś jest w domu, nie? Nie to, że trzeba, żeby siedziało do 16 w szkole. I tak wszyscy razem, i nawet katolicy rozmawiają taką gwarą i tak wszystkim się podobają białoruskie piosenki, nie ma tutaj problemów, tykania takiego, naprawdę.
Ja jestem w siódmej klasie, jest nas sześciu. A jeśli chodzi o przyjaźń, to trochę słabo, bo mogłoby nas być więcej. A jeśli chodzi o naukę, to dobrze, bo jest cicho i każdy może pomóc.
Jestem z Ukrainy. Uczę się w szkole w Załukach. Lubię chodzić tu do szkoły, bo tutaj wszystkie nauczyciele mogą nam pomóc. Uczniów to jest bardzo mało i jest dużo osób, które mogą pomóc. Ja chodzę jeszcze na białoruski. Jest fajnie.
Lacicie, lacicie, lacicie maje kryły, haczu ubaczyć wierchu ziemli swojej krasu. Lacicie, lacicie, usio mnie pokażycie, wiernuwszy się do domu, a w tym rozkażu. Wiernuwszy się do domu.
Dzieci czasami chodzą, wywiady robią po białorusku, pytają starszych ludzi. Kiedyś taka pani miała 90, prawie 100 lat, to też chodziły do niej z panią od białoruskiego i rozmawiali po naszemu. Tutaj taka gwara u nas jest taka, bo to białoruski zbliżony, ale to bardziej gwara. Ale dzieci też umieją rozmawiać.
Byłam w pracy. No, rozmawialiśmy o tym, jak wygląda choinka świąteczna. I jeden chłopak mówi, na górze zorka jest. No przecież nie gwiazda, tylko zorka. Ja myślę, o, dobra była przede mną tutaj nauczycielka, nauczyła go. A później tak sobie myślę, a on jest z klasy pierwszej, <laughs> czyli nikt jeszcze go nie uczył tego języka. Myślę, że po prostu w tej wsi rozmawiają w języku białoruskim na co dzień. I tak mi się wydaje, że czasami dzieci nie przypominają, jak pani nauczyła na lekcji, tylko przypominają, jak to w domu się mówi. Dla mnie dziwne słyszę jakby wersję tych wyrazów białoruskich, jak to mówią, po swojemu. Ale mi się wydaje, że po prostu to taka tradycja, która idzie z rodziny. Przyjechałam do pracy i słyszałam, jak mężczyźni stoją i rozmawiają między sobą o jakimś problemie. Rozmawiali też w języku nie takim literaturnym białoruskim oczywiście, tak? Ale to był zdecydowanie język białoruski. Jakby na co dzień po prostu. Można usłyszeć w tych Załukach na co dzień ten język białoruski.
Ja to jestem lokalny patriotką, zawsze mówię o tym. No i zawsze będę za ludźmi. Dzieci garną się i uczą się języka mniejszościowego. Dzięki temu i ta szkoła może funkcjonować. Takie nasze pogranicze i dlatego powinny dzieci poznać kulturę i swoich przodków.
W szkole jest prowadzona nauka języka białoruskiego na poziomie klasy 1-3 i 6-8, ponieważ czwartej i piątej klasy obecnie nie mamy. Prawie wszyscy uczniowie uczęszczają na język białoruski.
Szkoła utrzymywana jest z jednej strony z dotacji ministerialnej na funkcjonowanie szkoły, a w wielkim procencie jest utrzymywana dzięki subwencji na nauczanie języka białoruskiego. Jest to dla nas ogromny zastrzyk finansowy, aby móc wspomóc dzieci, żeby zatrudnić nauczyciela, żeby kupić dodatkowe pomoce. Dodatkowo dzieci są jakby wyczulane na te piękno po prostu kultury białoruskiej, języka białoruskiego. Do szkoły uczęszcza 37 dzieci, pracowników razem z nauczycielami, administracją jest 16. Jest to bardzo niewielka społeczność w porównaniu na przykład do tego, w jakiej szkole wcześniej pracowałam, gdzie było dużo dzieci, dużo nauczycieli. Sytuacja jest przede wszystkim bardzo rodzinna.
Jesteśmy szóstą klasą. Nas ptuszki nasiakomy, ja żywioły i zwiary, dlahetul nieznajomy, ja witają jak siabry. Usiudy my żadany, ja u poli i u bary.
Ja też moje korzenie nie z Załuk, tylko z okolic Załuk. Moja babcia urodziła się w Kołodnie, czyli niedaleko, tak? I przez cały ten czas ja słyszałam, jak ona mówi. Nie była to oczywiście taka białoruska mowa, której mnie w szkole uczyli, kiedy taka bardzo mocna tradycja mówienia w języku białoruskim w tej okolicy jest, no to ogromny wpływ ma na to, że dzieci chcą rozmawiać w języku białoruskim, a im więcej na to, że potrafią coś powiedzieć w języku białoruskim, tak? Najważniejsza rzecz, że czują się z tym językiem nie tak, jak byłby on im obcy. Bo ja jestem z Lidy, prawie tam ziemi północnej białoruskiej. Każda miejscowość ma swoją wizerówkę i to bardzo fajna dla mnie rzecz. Obok siebie mieszkają wiele narodowości i ta wielokulturowość jest bardzo ważna.
Dzięki tej szkole, ja myślę, nasza wieś jest rozwojowa. Zostaje tyle młodych ludzi, naszych autochtonów i przyjezdnych jest sporo i też młodych. I teraz oscyluje gdzieś koło 40 uczniów szkoła. Tendencje są zwyżkowe. Dwoje dzieci, wiem, w 8 klasie jest, ale w zerówce jest 9. No to o 7 będzie więcej.
Jest też przedszkole.
I jest przedszkole oczywiście, choć publiczne te przedszkole, ale to moim zdaniem potencjalnie nasi uczniowie.
Była najlepsza decyzja, jaką w ogóle podjęliśmy. To w ogóle nie była tylko szkoła, to był jakby klub, bo tutaj były zespoły Kalina, były próby, były zebrania, ja byłam sołtysem, to też były wszystkie, były szkolenia. W tej szkole wszystko się odbywało, a gdyby szkoła była zamknięta, to nie było, bo remizy jeszcze nie mieliśmy wykończonej.
Jestem mamą szczęśliwą, dumną, ponieważ jedna z córek w tym roku będzie kończyła szkołę drugą LO w Białymstoku, która ma dobrą renomę. Córka cały czas ma świadectwo z czerwonym paskiem, średnia ponad 5. Podkreślają nauczyciele, że są zdziwieni, że z tak małej szkoły można wydobyć taki potencjał takiego człowieka. W szkole tej uczono białoruskiego, ponieważ była subwencja, jeżeli dziecko uczyło się języka białoruskiego, więc rodzice zapisywali, no i my również zapisaliśmy i zaprocentowało to.
No jest mało osób, każdy siebie zna dobrze i nauczyciele mogą oddzielnie pomagać dla uczniów. Na przykład jak czegoś nie rozumieją, bo jest mało uczniów.
No, ja lubię naszą szkołę, bo tutaj jest mało też uczniów. Każdy się zna, każdy się lubi. Zachęcam, żeby tutaj się uczyć, bo można lepiej poznać temat niż w takich większych szkołach, bo częściej jest się pytanym. My w przeciwieństwie do innych szkół mamy język białoruski.
Dalej wiem, że warto, bo mam trójkę młodszych dzieci, jedną córkę niepełnosprawną, o którą się tak naprawdę boję najbardziej <laughs> i bałam się, że jak ona tutaj da sobie radę w normalnej szkole. Jestem pozytywnie zaskoczona, bo odnalazła się od razu. Szczęśliwa jest, że z braćmi, że na miejscu, bo przedtem dowoziłam ją do żłobka, do Gródka, to cały czas jakby tęskniła za tym miejscem swoim. Wiedziała, że gdzieś jest w obcym miejscu, nie tam, gdzie trzeba. Cieszę się, bo mam syna też w zerówce, w pierwszej klasie i no, co na miejscu, to na miejscu. Rodzinna atmosfera. Jeżeli ktoś ma problem, to nauczyciele zawsze służą pomocą. Wywalczyliśmy i to procentuje i mam nadzieję, że jeszcze będzie długo, długo trwała. Bym chciała swoje wnuczki tutaj widzieć w tej szkole.
15 lat minęło, jak jeden dzień. To jest historia szkoły, o tym wiem.
Nigdy nie należy takich placówek likwidować. To są bardzo świetne szkoły. To nie są molochy. Tutaj jak występują dzieci, to występują wszystkie. My je wszystkie widzimy, je wszystkie spostrzegamy, widzimy, które dziecko czego nie umie i ile czasu należy im poświęcić, co umieją, a co trzeba poprawić. To jest tak naprawdę trochę szkoła prywatna, powiedziałabym, ponieważ w klasie jest bardzo niewielu. Mieliśmy uczniów 5, 2 uczniów, była jedna uczennica. Tu nie ma patologii, tu nie ma jakichś działań, które by byłyby niebezpieczne dla pozostałych uczniów. To jest przyszłość nas. Tu mają wszystko.
Do zobaczenia!
Był to reportaż Anny Petrovskiej Jak w rodzinie. O niepublicznej szkole podstawowej w Załukach opowiadali uczniowie, prezes Stowarzyszenia Załuki nad Supraślą Irena Koronkiewicz, wieloletnia dyrektor szkoły Irena Suprun, dyrektor szkoły Anna Grześ, a także Katarzyna Koronkiewicz i Anna Filipczuk.